Niesamowita sprawa. Ostatnie tygodnie pracowaliśmy nad tym ciężko. Przede wszystkim to chciałbym podziękować mojemu nowemu klubowi w Szwecji w pierwszej lidze, gdzie dostałem szansę ostatnio pojechać w zawodach i były to zawody takie pomocne przed tym finałem Mistrzostw Polski. Byliśmy tutaj w piątek razem wspólnie z Bartkiem na treningu, trenowaliśmy. Anton Nischler spisał się dobrze, przyszykował na ten finał super silnik i miejmy nadzieję, że jak wskoczę do składu, będę tak samo punktował w lidze. Dziękuję wszystkim moim sponsorom, moim mechanikom za, za świetną pracę dzisiaj. Jestem naprawdę niezmiernie szczęśliwy.
Panie Tomku, pana dyspozycja dzisiaj była tyle fantastyczna, że pan niesamowicie gryf ten tor. W wcześniejszych meczach różnie z tym bywało. Z czego to zależy? Od dyspozycji dnia, od natchnienia, od czego to zależy?
Znaczy, miałem, miałem, miałem dosyć takie poważne problemy zdrowotne, o tym nie mówiłem. E, uporałem się z tym. Dziękuję pani Ewie Kaczmarek, która mi tutaj pomagała, załatwiała wszystkich lekarzy. Uporaliśmy się z tym i, i miejmy nadzieję, że teraz będę jechał tylko do przodu, przywoził punkty i cieszył się razem z kibicami moimi sukcesami.
Czy no, po, po tej serii zasadniczej miałeś dwanaście punktów.
Jeszcze jedno...
Mogłeś wejść bezpośrednio do finału. Kiedy się dowiedziałeś, że jednak tego finału nie ma, nie wiem, co sobie pomyślałeś, że cholera, trzeba będzie jeszcze się męczyć?
No, że trzeba wjechać do tego finału, tak? Żeby być w tej pierwszej dwójce. Miałem fajny i niefajny numer, tak? Bo miałem jedynkę. Jeździłem cały czas po równaniu i po polaniu. W serii zasadniczej nic z motocyklu nie zmienialiśmy i przy końcówce zrobiłem się taki wolniejszy troszeczkę i na ten wyścig półfinałowy zmieniliśmy lekko ustawienia i go zwyciężyłem dosyć znacznie. Mówimy, nie no, jest okej, jedziemy, jedziemy w finale tak samo i nic nie zmieniliśmy. No, Bartek tutaj, Maciek byli lepsi ode mnie. Ja jestem naprawdę jeszcze raz niezmiernie szczęśliwy, że, że jestem drugim wicemistrzem Polski.
Wybrałeś do półfinału pierwsze pole startowe. Z reguły zawodnicy rzadko kiedy wybierają właśnie to pole, obawiając się, że jak ten start zostanie przegrany, no to już jest przegrany cały wyścig.
Ja też przegrałem ten start w tym półfinałowym wyścigu, ale było właśnie to nieszczęsne polanie. Wiedziałem, gdzie po prostu pojechać. Przednie koło dałem na trawę, tylnym praktycznie prawie, że po krawężniku pojechałem i, i wysforowałem się z wyjścia z pierwszego łuku na pierwszą pozycję i, i tak dojechałem. Mówię, wiedziałem, co zrobić. Później już w finale jechałem z drugiego, Bartek już na to nie pozwolił, <laughs> był szybszy ze startu i trudno, mówię, jestem naprawdę bardzo, bardzo szczęśliwy.
Panie Tomku, jeszcze jedno pytanie. Jak pan ocenia, od trzech lat mamy ten nowy jakby regulamin do Mistrzostw Polski, tymi dwoma dodatkowymi. W pana przypadku to nie miało znaczenia, bo i tak brąz, i tak brąz. Ale czy to jest dla was zawodników takie sprawiedliwe, czy byście chcieli po dwudziestu biegach załatwiać?
To wiadomo, są plusy i minusy. Najbardziej to Bartek by pewno żałował, bo by wygrał, tak? Po zasadniczej części, a tak ma, tak ma srebro.
Ale tak już nie patrząc na to, Czy jako zawodnik uważa pan?
Różnie, to no Grand Prix też jeżdżą jakieś tam półfinały, finały, także
Ale to jest kilka turniejów jednak Grand Prix.
To jest kilka turniejów.
dokładnie, no tu jest jednodniowy, ciężko, ciężko mi jest teraz tak na gorąco, ja tam się cieszę i tyle. <laughs>
Troszkę zepsułem ten, ten finał, ponieważ wygrałem start i tak słyszałem, że brzęczą mi. No i mogłem zostać przy krawężniku, ale to też nie wiadomo, czy wtedy by Janusz Kołodziej się nie napędził, a jak się wysunąłem, to chociaż byłem drugi. I najbardziej to żałuję po e, trzeciego kółka chyba, gdzie już na wejściu byliśmy równo, ja skantowałem, on skantował, a powinienem zrobić co innego, ale on świetnie przeczytał to, co ja chciałem zrobić i, i wtedy jeszcze mnie lekko dziabło na koło, musiałem puścić gaz. No i straciłem, ale no w miarę jakoś tam w kontakcie byłem, więc e, myślę, że w wieku dwudziestu lat to i tak trzeba się chyba cieszyć z wicemistrza mistrza Polski i pra- będę pracował nad tym dalej, żeby było lepiej.
Bartku, ale y, widziałem twoją twarz y, zaraz po zakończeniu tego finałowego wyścigu. To szczęśliwy, tak szczerze mówiąc, nie byłeś. Y, y, nadzieję na tytuł mistrzowski miałeś, szczególnie po tej serii zasadniczej, tak?
Nie, tylko byłem, że po prostu, że tak zepsułem ten jeden, ten yy, jeden łuk, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest.
Zaczęliśmy bez mistrza.
Myślę, że nie jeden by chciał w wieku dwudziestu lat być drugi, więc cieszę się, cieszę się bardzo i chciałbym tutaj bardzo podziękować moim wszystkim sponsorom, przede wszystkim panu Maszyńskiemu, I N T Transport i rodzicom za to, co dla mnie robią.
Bartek, ja powtórzę to pytanie, co zadałem Tomkowi.
Bartek, a powiedz taką rzecz, bo...
Ty trzy razy miałeś okazję w tych finałach jeździć w Tarnowie i w Zielonej Górze, gdzie ten przepis, nowy regulamin, jak ty oceniasz? Pomijając to, że dzisiaj miałeś najwięcej punktów.
Ja wiem, no. W Zielonej Górze jeszcze jak...
Pojechałeś, dzięki temu regulaminowi miałeś szansę do...
Jeszcze, nie, jeszcze wcześniej, w dwa tysiące dwunastym jakby był stary regulamin i byłem czwarty, a może bym w półfinale to zrobił.
A to, to stary regulamin był, no to czwarty byłeś.
E, W Zielonej Górze chociaż pojechałem w półfinale. E, Dzisiaj od razu w finale. Nie ma, no. Maciek na pewno zadowolony jest, <laughs> że jest taka zasada, a, a no więc
Trochę.
Nie ma znaczenia.
no, no wydał lepszy, no Maciek jest mega zawodnik i bardzo mu gratuluję tutaj wszystkim za pokazaliśmy, myślę, że fajny żużel.
I koniec, no.
Bartek, a powiedz jeszcze, bo dużo, wielu chłopaków, czy Jason Crump, były trzykrotny mistrz świata, czasami sobie w środku sezonu fundował sesję na motocrossie. Czy to jest ważny temat dla ciebie, czy, czy czasami się omija takie rzeczy w trakcie sezonu?
Szczerze chętnie bym pojeździł, ale ostatnio taki grafik troszkę napięty, że jak mam dzień, dwa wolnego, to wolę posiedzieć <laughs> w zimnym w domu niż tam pojeździć, ale, ale na pewno jak będzie teraz luz od Szwecji, to na pewno sobie pojeżdżę.
Wydaje mi się, że każde zwycięstwo smakuje bardzo dobrze. No dzisiaj na ten smak musieliśmy trochę się spocić i, i ja, i moi mechanicy, bo jechałem na trzech motocyklach, paliły się sprzęgła, było wymieniane, wymieniane wszystko i, i każdy bieg, jak było widać po mojej punktacji, był strasznie, strasznie wymęczony i gdzieś tam czy z trasy, czy gdzieś tam musiałem się napędzać, więc ten ostatni bieg e, naprawdę nie miałem gdzieś wyboru, Wyboru, dziękuję, wyboru pola.
Serduszko.
E, ale tak naprawdę pola dzisiaj były wszystkie bardzo podobne i, i, i tak naprawdę gdybym nawet pierwszy wybierał, to sam bym nie wiedział, które miałbym wybrać. Więc e, gdzieś tam zakładałem taki scenariusz, że, że tutaj chłopaki e, mogą gdzieś się wypychać i będę gdzieś tam szukał swojej e, szansy, przycinając do krawężnika. E, udało się, no czy, czy Tomek, czy Bartek tutaj są strasznie szybcy, co dzisiaj pokazali i, i niełatwo ich dogonić. Później jak Bartek mnie gonił, to słyszałem go z każdej strony i, e, to słyszałem Bartka z każdej strony i, i tylko się zastanawiałem, na którym łuku mnie minie, więc y, broniłem się jak tylko mogłem.
My cię w finale nie mogliśmy dogonić.
E, tutaj e, oczywiście ukłony dla chłopaków, bo wykonali świetną robotę. Ja, ja dzisiaj e, gdzieś tam wykorzystałem ten regulamin, który, który dał mi e, taką szansę, żeby jechać w tym finale i, i zdobyć te zwycięstwo. E, no dzisiaj ja, może, może za rok e, któryś tutaj z obecnych panów, e, ja się bardzo cieszę i, i na pewno e, dzisiaj będę świętował.
Magic, Magic.
Panie Maćku, wczoraj, wczoraj jedno zwycięstwo nic panu w kadrze nie dało. Dzisiaj jedno zwycięstwo daje mistrza Polski. Czy to jest osłoda na wczorajsze choćby zawody? Czy taki sukces będzie napędzał, że się zapomni o takim słabszym występie?
E, pff, tutaj nie ma co zapominać, trzeba po prostu wyciągnąć wnioski z tego, co wczoraj się działo i, e, i po prostu nie popełniać takich błędów. Wiemy, co zrobiliśmy źle. E, dzisiaj w Gorzowie nie było łatwo, było bardzo ciężko. Ja szczerze mówiąc zawsze tutaj mam problemy, jeżeli chodzi o dopasowanie mojego silnika. E, dzisiaj Gorzów był dla mnie bardzo szczęśliwy e, i bardzo się cieszę.
Magic, nie wierzę w to, że był moment zwątpienia, bo jesteś zbyt ambitnym sportowcem, ale jak Greg Zengota wszedł w ciebie, to co poczułeś? Pierwsza myśl jaka była?
Kła muszę się położyć, bo, bo mnie wyprzedzi. Nie no, e, Grzesiek sam później z nim rozmawiałem, e, na samym wejściu w łuk jeszcze e, dostał jakiejś tam dodatkowej prędkości i sam mówił, że już próbował skręcać jak tylko mocno mógł, ale i tak we mnie wjechał. No, pff, no taki żużel, podciął mnie, ja, ja położyłem motocykl i, i tak przyjechałem znowu drugi, więc y, to nic nie zmieniło. Szczerze mówiąc, po każdej dwójce już, po piątej dwójce już, już mówię, kurde, no, no ile jeszcze tych dwójek i kiedy w końcu uda mi się wygrać. Półfinał znowu dwójka, też po zaciętym boju. E, no i nic, skończyło się fajnie.
Maciej, był, był Kupczyński, był Połukard, był Pociejkowicz, to są wielcy mistrzowie sprzed lat z Wrocławia. To czym dla ciebie jest ten tytuł w kontekście tego, gdzie się urodziłeś?
E, oczywiście jestem bardzo dumny, że, że mogę e, gdzieś tutaj, że zostanę wpisany gdzieś na tą czapkę, bo to, to będzie dla mnie spełnienie marzeń i, i na pewno e, no coś wielkiego w mojej, w mojej karierze.
No oczywiście jestem też dumny, że mogę reprezentować Wrocław jako, jako jeden z nielicznych zawodników e, wywodzący się i mieszkający we Wrocławiu, więc e, no nic.
Pani Krysia będzie zadowolona.
Panie Maćku, jeszcze pytanie takie, bo dzisiaj stworzyliście bardzo ładne widowisko, mam nadzieję, że w telewizji też to było dobrze widać.
Mam nadzieję.
Co zrobić, żeby jeszcze kibice powrócili na stadiony, na finały Mistrzostw Polski, na imprezę, która no, jest najbardziej prestiżowa, albo przynajmniej powinna być.
No nie wiem, to już trzeba chyba do kogoś z marketingu się <laughs> odezwać. My tylko jeździmy, my dajemy z siebie wszystko na torze i, i tak jest zawsze, od zawsze i, i tak zawsze będzie, bo, bo nikt z nas nie lubi przyjeżdżać na, na drugiej czy czwartej pozycji. Każdy, każdy, każdy z nas, z nas się stara wygrywać i, i daje z siebie wszystko. No, na ile nam pozwala sprzęt, na ile pozwalają nam umiejętności, na ile pozwala nam tor dzisiaj, który troszeczkę się rozwalał, ale ogólnie można było widać, e, oglądać ściganie, więc e, wydaje mi się, że kibice nie żałują.